W dzisiejszym odcinku mamy wyścig, w którym mamy do wykonania po 3 misje i mamy 2 utrudnienia.
A naszym jedynym środkiem transportu są hulajnogi MOTUS, dzięki czemu sprawdzimy, jak radzą sobie w miejskiej dżungli.
Let's go!
Poza zadaniami i utrudnieniami dostaliśmy również mapę z trasą, na której musimy je wykonać. Ale zanim przejdziemy do wyścigu, to...
Ile jeszcze?
Korki to jest najgorsza rzecz na świecie.
Przydałyby się takie hulajnogi, co jeździliśmy jak nagrywaliśmy 100 dni do matury.
Ej, patrzcie to.
Myślicie o tym samym co ja?
MOTUS PRO 10 Urban. Wygoda i komfort na co dzień. Najlepszy crossover do miasta. MOTUS PRO 10 Daytona. Hulajnoga elektryczna ze sportowym charakterem. Dynamiczna jazda dla fanów emocji. MOTUS PRO 10 Daytona to petarda. Idealna na takie manewry. A teraz wróćmy do wyścigu.
Gotowi? 3, 2, 1!
Przeczytałam pierwsze utrudnienie i uwaga! Całą trasę pokonuję z 5-kilowym plecakiem na plecach.
Cyk! Szybciutko, pyk! Odstawiam sobie. Hop! Mam tu w plecaku, proszę państwa, rzeczy do personalizowania. Przepiękne. Gwiazdeczki. Jakie to jest świetne! To chcę mieć tutaj na rączkach, na mojego Motusa. Nie! Mam nawet koszyczek na Zygzak McQueen. Teraz będę najszybszy z tym koszyczkiem. What? Ej, zaczął mi pikać. Nie wiedziałem, co to jest. I właśnie się skapnąłem, że ta hulajnoga ma kierunkowskazy normalnie. Ej, moja hulajnoga będzie przepiękna. Dobra, teraz przyczepię gwiazdeczki. Złote czy różowe? Oczywiście, że różowe. Koniecznie jeszcze wiatraczek trzeba gdzieś przymocować. Patrzcie, gdzie kręci! Poprosimy wiatr. <laughs> Dobra, przebitki, proszę państwa, na moją personalizowaną hulajnogę.
Wykonaj z trzema osobami układ taneczny dżinziara. No powodzenia, ja nawet nie umiem tego układu, ale dobra. Hello! Mam dużą prośbę. Potrzebuję z tobą zatańczyć dżinziarę. Co zatańczyć? Dżinziarę, taki układ. Ja cię nauczę. Jest najpierw tak, chodzę od rana i to się robi tak. I później łączysz ręce, tak chyba było, z tego co pamiętam. Uśmiech ubrana, a później co jest? Taki mam. Chodzę od rana, uśmiech ubrana, taki mam. Dobrze, bardzo dziękuję. Dzięki. Dobra, jedna osoba, dziękuję.
Czemu my nawet na innych kanałach musimy działać razem? <laughs> Zrób dwa dobre uczynki dla obcych ludzi, używając hulajnogi. Jak? Przewieźć kogoś?
Przez całą trasę musisz śpiewać piosenkę Przestrzeń Trzech Króli z filmu 100 dni do matury.
A to chyba utrudnienie.
Wybrałem pasję!
Miałem zajawkę! Mam satysfakcję! Dziś jeżdżę po mieście na hulajnogach MOTUS.
Rozdaj 10 autografów na trasie. Chcesz autograf? Daj, dam ci na tyle kartki. No proszę. Znalezienie osoby, która jedzie również na hulajnodze marki MOTUS. Patrz, znalazłem! Pierwsze zadanie zaliczone, no.
Oj, strzelił! A, niestety nie zdobył punktu. Ta drużyna w tym wypadku nie będzie... Nie mam pojęcia, jak gadają komentatorzy sportowi, ja nie mam za dużo wspólnego ze sportem.
Odkąd nagrywaliśmy 100 dni do matury, mi się mega, mega marzyło właśnie przejechać się Motusem, bo to jest w ogóle mega fajna sprawa. Ja w ogóle uwielbiam różnego rodzaju transporty takie, czy to hulajnoga, czy rolki, czy wrotki.
To ja nie słyszę, żeby on śpiewał i komentował. Ej, nie śpiewasz!
Chcę więcej i więcej od życia brać garściami. Ty, a jak ja znam tylko refren z tekstu?
No to masz problem, to przegrywasz zadanie.
Chcę żyć naprawdę, chcę więcej i więcej od życia brać garściami.
Proszę, jedź tak, nie wiem, kilometr za mną. To, co ty robisz, to jest przesada.
Miałem pasję! Miałem zajawkę! Nie uciekaj ode mnie, trochę cię krępuję.
Nie, po prostu to jest przesada.
Chyba zacznę od jechania po prostu bardzo wolno i przy okazji będę się rozglądać za śmieciami. Na mojej hulajnodze mam możliwość ustalenia sobie tempa i ja po prostu sobie ustawię, żeby maksymalnie jechało 5 na godzinę. Nie, no to jest masakra, 3 na godzinę.
Kochani, szukamy kogoś młodego, wiecie, żeby tutaj nagrać dżędziarę, no bo jakby nie patrzeć, no jak ktoś będzie starszy, to będzie wiedział, o co chodzi, nie? Jedziemy pod Wawel, bo tam mam zadanie do wykonania i przy okazji robimy trasę po prostu, którą muszę zrobić z mapy. I ja mam luz, ja wam powiem. Ja po prostu świetnie się bawię, świetnie sobie jeżdżę na hulajnodze i korzystam z tego, że mogę na niej jeździć. A przy okazji jak się wygra, no to się wygra.
Przewieź napój bez wylania. Wsadzam wodę do koszyczka i będzie git. Będę musiał po prostu uważać na krawężnikach i takich rzeczach wstrząsowych. Dobra, chyba w ręku po prostu będzie najbezpieczniej. Dobra, let's go. Ty, wylała mi się woda właśnie. Czy ja przegrałem teraz? Czy ja oficjalnie przegrałem? Ja pierdzielę.
Patrz, zamykam oczy na 30 sekund.
Stój, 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 stój.
5, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Stój, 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 ej, stój, stój, stój. Ej, on oszukuje.
Git, w miarę prosto.
Oszukałeś na bank.
Przysięgam, że nie.
To czemu jak ja ci mówię stop, ty się nie zatrzymujesz?
No bo nie mogłem przestać jechać, bo chciałem jeszcze odbębnione jak...
Potrzymaj mi GoPro. Raz, dwa,
No git, po prostu staraj się jechać prosto.
4, 8, 9, 10. Kolejne zadanie zrobione.
Co mam zrobić, jeżeli woda mi się wylała?
No, zadanie niezaliczone.
Mogę mieć jakieś kolejne zadanie?
Możesz mieć kolejne utrudnienie w postaci bananu.
Nie! <laughs> Strój! I co, całą trasę mam w tym być? Ja pierdzielę, dobra. Jak to założyć w ogóle? Ty! Nie wiedziałem, że to zadanie będzie tak trudne. Nie, no to nie ma dziur na ręce! O co tu chodzi? Czy to tak powinno wyglądać? Dobra, kochani, nie wiem, o co tu chodzi w tym przebraniu, ale jest. Jedziemy robić zadania. Ja ledwo głową ruszam.
Dobra, uwaga. Odstawiam hulajnogę. Fajne jest to, że można nimi, wiecie, wszędzie zaparkować. Raz.
Kolejne zadanie zrobione.
Śmieć wyrzucony. Ciężki ten plecak, 5 kilo, kurde. Minuta i sekunda wolnej jazdy. O, stop, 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 śmieć. Widzę go. Ej, tu jest kilka śmieci nawet. 5 wyrzucam raz. Mamy 5, czyli mamy 22 mi zostało do zebrania. 30 sekund zostało mi jazdy.
Dobra, ogólnie mam straszne opóźnienie przez te dwa zadania, ale na szczęście moja hulajnoga od MOTUS super sobie powinna poradzić.
Cześć. Mogę cię na chwilę zaczepić? Mam takie zadanie, że muszę ci przedstawić prognozę pogody.
Okej, spoko.
No to słuchaj, dzisiaj jesteśmy w Krakowie. Jest dosyć zimno, jest 7 stopni, ale pogoda poprawi się już w sobotę, będzie 15, a w niedzielę będzie 21 stopni. Także będzie mega już fajnie, będzie można wyjść sobie na hulajnogę na przykład, więc super pogoda.
Ty chyba nie tędy! Ty wiesz, którędy mamy jechać?
Jestem komentatorem sportowym. Jedziemy do Wawelu. I nagle operator postanowił skręcić w prawo. Nie wiem, jak mu się to udało, ale widocznie jego celem jest miałem zajawkę. Mam satysfakcję.
Nie dam rady, zmieniam partnera.
Drodzy Państwo, szukam pracy, jestem niezatrudniony. Szukam restauracji, która mnie przyjmie ponownie do gastro. Mam doświadczenie kilkuletnie. Może jakiś dobry uczynek, panowie.
Wiedziałem, że on się tam zatrzyma, nie? Będzie gadał z pomnikami i robił content.
10 sekund zostało i 18 śmieci. 1, 0, 2 minuty za mną i akurat mam śmieć. O kurde, tu jest dużo. 10 śmieci do końca.
Jak chcesz, możesz jeszcze jedną rzecz ze mną zrobić. Zatańczyć układ do dżędziary. Wiesz, co to jest? No to cudownie.
Tak, ale ja nie znam.
Ja też nie. <laughs> Najpierw jest tutaj, czyli tak, chodzę od rana i tutaj jest teraz...
Cześć! Wiesz co, szukam osoby, która chciałaby...
Uśmiech. Nie, idź stąd, to jest moja koleżanka nowa.
Szukam osoby, która wyda...
To jest moja koleżanka.
Poczekaj, ale połóżmy to.
Kochani, mam drugą osobę, trzecią w zasadzie już, dobra. Czyli tak jest, chodzę od rana, rób to co ja. W uśmiech ubrana, Taki mamut, kolejna zmiana, ja to dżinsiara.
Wybrałem pasję!
Miałem zajawkę.
Miałem zajawkę! Jesteś z Krakowa?
No.
To do dupy, <laughs> przepraszam. To mi nie pomożesz. Miłego dnia ci życzę.
Zgubiliśmy kompana, trzeba jechać dalej. Nie ma co tracić czasu.
Myślisz, że wygrasz ten wyścig?
Nie, bo mam rozdać 35 rzeczy łącznie. Jedziemy dalej?
Myślę, że nas dogoni.
Ja myślę, że jest już stracony i się zgubi, bo nie zna drogi. Ale przynajmniej jedna osoba wyeliminowana. Ale ja też nie znam drogi, więc ty musisz prowadzić.
Znalazłem kolegę z powrotem. Wchodzimy w taki tryb już, że tu mogą być knajpy, może ktoś mnie przyjmie do pracy.
Jechałam, no ale patrzcie ten śmieć. No przecież nie zostawię takiego śmiecia na środku drogi, tak? 9 śmieci do końca. Jadę dalej. No patrzcie, to jest wstyd i hańba. Leży pucha. 20 metrów obok jest kosz na śmieci. No ludzie, no weźcie się, zlitujcie. Jakiś papier, 7 mi zostało do końca. Szkoda gadać.
Mam za zadanie w podróży mojej rozwiązać sudoku, więc zróbmy to może teraz. Jesteśmy, myślę, tak w połowie drogi. Proszę bardzo, biorę sudoku. Weźmiemy sobie co? No najłatwiejszą grę, no przecież. Takie coś muszę rozwiązać, więc myślę, że sobie poradzę bez żadnego problemu. Ukończone całe sudoku zrobiłam. Bardzo prosto, bardzo szybko, bardzo przyjemnie. Można było się, wiecie, doedukować. Lecimy dalej, ponieważ zrobiłam wszystkie zadania, słuchajcie, już. Teraz zostały mi tak naprawdę tylko utrudnienia.
Dobra, kochani, wjechaliśmy na planty. Teraz musimy zrobić kółeczko i tutaj zaczynamy robić nasze zadanie. Ale teraz nasi uczestnicy rajdu na hulajnogach MOTUS 10 Pro Daytona wjeżdżają na kostkę brukową, ale nie jest ona żadną przeszkodą, ponieważ hulajnogi MOTUS posiadają niesamowitą amortyzację.
Dobra, jak na razie ani jednego pieska nie widziałem. To jest problem. Na szczęście trasy mam jeszcze dużo do zrobienia, więc mam nadzieję, że jakiś się pojawi.
Szukamy kogoś z rowerem. Trzeba mu powiedzieć, że co on w ogóle robi, czemu nie jest na hulajnodze, tylko na rowerze? Proszę was. Hulajnoga, pyk, pyk, jedziemy. Człowiek się szybciej przemieszcza. Człowiek se może zaparkować gdzie chce. Szczerze, same plus.
Dobra, skończmy zadanie. 6, 5, 3, 2, 1. Przedostatni. 0. Ostatni śmieć. A nie dość, że nagrywam, kurczę, odcinek, to jeszcze się przyczyniam dla dobra planety. No cudowne połączenie. Dwie moje ulubione rzeczy w jednym miejscu. Musimy zrobić trasę i zrobić zadania. Jeszcze dwa.
Jesteśmy niedaleko Galerii Krakowskiej, to jest dobry spot do tego, żeby zacząć szukać ludzi. Cześć!
Hello.
Ej, pytanie dziewczyny. Mogę zrobić coś, na przykład jakiś dobry uczynek wykonać dla ciebie?
Mogę ci, nie wiem, przewieźć walizkę kilka metrów dalej i poczekam na nią, przez to ty nie będziesz musiała przez chwilę jej taszczyć.
No dobra.
A co ty robisz?
Dobre zadanie.
Ja mam dobry uczynek.
A, to nie moje zadanie.
To ja ci zrobię, o!
Jest może któraś z was nie z Krakowa? Świetnie się składa. Chciałby ktoś może się wybrać na chwilowe oprowadzanie Krakowa na hulajnogach elektrycznych?
Tak.
Mam drugą. Ja ci poopowiadam coś o Krakowie, ja nie mam pojęcia nic o Krakowie. Dobra?
Dobra, kochani, mam walizkę, robię pierwszy dobry uczynek z dwóch.
Nie, on zabrał mi zadanie, bo ja zapomniałem, że nie mam, to nie moje zadanie jest w ogóle. To jest jakiś scam.
Przejechałem jakieś 10 metrów, żeby po prostu przewieźć walizkę, ale przynajmniej zrobiłem coś dobrego, bo przez 10 metrów nie będzie musiała chodzić z tą walizką. Jestem dumny z siebie.
Dobra, to co, jedziemy? A i teraz słuchaj, z tego co wiem aktualnie, to jesteśmy na przykład obok Galerii Krakowskiej. Odpalam Google Mapsa, sprawdzam co mamy tutaj obok i ci coś opowiem.
O! Proszę bardzo!
Gdzie ja jestem? To jesteśmy na przykład obok Galerii Krakowskiej. To jest kościół Matki Boskiej Śnieżnej. Git? No i wszystko.
Jeszcze jedna prośba. Weźmiecie ode mnie ulotki, błagam.
Patrz, tu jest na przykład kościół Matki.
Proszę.
Także dziękuję ci bardzo i nie zawracam ci gitary.
Nawet nie mam pojęcia.
<laughs> Gonimy ją, ukradła hulajnogę MOTUS, za bardzo jej się spodobała. Mamy ją.
Rozdałem 10 ulotek i przewiozłem walizkę.
Nie ma za co.
Cip, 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 cip. Pieski.
Ja już objechałam całe planty. Zostały mi tylko dwa utrudnienia do zrobienia, więc stwierdziłam, że jadę po prostu tam w obrębie mety, żeby być blisko i żeby je zrobić właśnie tam, żeby później już zajechać po prostu i wygrać, nie? Poszukamy kogoś z rowerem, to jest nasza misja teraz.
Jest piesek, jest pierwszy piesek, proszę państwa. Tylko najgorzej, że ja jestem w stroju banana, więc mam nadzieję, że pan mnie tutaj nie wyśmieje. O, jest kolejny piesek, ale super. Mamy dwa pieski. Ojejku, jaki piękny jesteś. Piękny jesteś.
Słuchajcie, robimy kolejne zadanie, proszę bardzo, tutaj mamy widzów i teraz moje pytanie jest takie, czy ktoś z was nagrywa regularnie na TikToka?
Oj, nie za.
Czy nagracie ze mną TikToka? Chodzi o to, że po prostu muszę namówić kogoś, żeby nagrał TikToka, jeżeli nigdy nie nagrywał na TikToka.
No to dobra, możemy tak zrobić.
Dobra.
Nie pamiętam.
Dobra, TikTok nagrany, dziękuję wam serdecznie. Słuchajcie, ze względu na to, że mam jeszcze jedno zadanie do zrobienia, to od razu was sobie wykorzystam. Wiecie, czym jest 100 dni do matury, mam nadzieję.
Tak, wiemy.
Oj, tak.
No, to jest film, oczywiście, który dalej możecie obejrzeć w kinach. I słuchajcie, ja mam do was pytania właśnie maturalne.
Dobra.
Język polski git czy nie?
Jest ciężko, jest ciężko.
Kto jest autorem Pana Tadeusza? To jest proste. Bardzo ładnie. Teraz matematyka. Ile to 2 do potęgi czwartej?
No to 2 razy 2, 4.
O nie, to nie jest 8.
Nie, 2 razy do potęgi czwartej.
2 razy 2 to 4, 4 razy 4,
Tak.
8, 16.
16.
16! Bardzo dobrze, dziewczyna Trzyma poziom. <laughs> Jaka jest suma kątów w trójkącie?
180.
Bardzo ładnie. Tararara! Zadania odhaczone. Mi jest zimno, więc zawijam dalej.
To ostatnie zadanie robię.
Jak ostatnie?
No ostatnie.
Mnie już nie interesują te moje zadania, chcę zobaczyć, jak on został kelnerem.
Nie wiem, czy mam psychę na to.
I co, że chcesz wejść tam z hulajnogą?
Nie, no nie. Nie wiem, czy mam psychę zapytać się po prostu. Ej, ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Siema. Ej, dobra, pomożecie mi? Muszę rozdać 10 ulotek. Proszę, bardzo wam dziękuję. Ja mogę dwie wziąć. Dwie? O, to proszę, dla ciebie i dla kolegi. Mam plan, ja sobie to przygotuję. To będzie MVP. Jeżeli rozdam te 10 ulotek, a na tyle każda ma mój autograf, to zrobię kolejne zadanie. Idealnie obliczone, 10. Już rozdam z 30 ulotek, jak te rozdam, bo tu teraz rozdałem z 15. Cześć, jasne, ale musicie wziąć ode mnie dwie ulotki, dobra?
Dobra.
Proszę, ale za ulotkę, ale to jest dobry deal. Jasne, jak przyjmiecie ode mnie ulotki.
Czy mogę sobie zrobić selfika z państwa pieskiem?
Jeżeli chodzi o moje dwa, może pan.
Ma pani dwa pieski? Tak szybciutko, tak o. Już, zrobione. I z Ryśkiem zrobię też. No, coś w tym stylu. Dobra, drugi piesek. Cześć! <laughs> Mamy selfie kolejne, proszę państwa.
Ty, a gdzie łysy?
W pracy.
Ja pierdzielę.
Hej, nie szukacie może dostawców na hulajnogach elektrycznych?
Nie, proszę pana, nie.
Okej, dzięki. Dobra widzowie, sprawdzamy zadania. Znajdź kawiarnię lub restaurację, no i odmówili mi niestety. Ale zaproponowałem, a w zadaniu było, żeby zaproponować. No i w zawodach też jestem komentatorem. Dobra.
Czekaj na mnie, czekaj.
Ale ty masz zadania jeszcze, ja chcę skończyć odcinek już.
Poczekaj na mnie.
Nie, totalnie nie liczy się nic dla mnie.
Dawaj babcia, bo on ucieka.
Odjeżdżam, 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 uciekam. Wybrałem pasję. Miałem zajawkę. Zgubiłem chłopaków. Cisnę do mety i mam nadzieję, że będę tam pierwszy, bo zrobiliśmy wszystkie rzeczy łącznie z utrudnieniami.
Ej, ten strój banana nie ma miejsc na ręce.
Nie, ma.
Nie ma. Pokaż.
Bo masz do góry nogami.
No, to na
Ja pindole. No i teraz jest prawdziwy banan, dobra. Szybki selfie jeszcze z drugim pieskiem. A ja nie mam gotowej, proszę pani. Pani chciała 10 zł za zdjęcie z psem. What? Widzę kolejnego pieska pięknego. <laughs> Przepraszam panią, czy mogę zrobić zdjęcie z pani pieskiem, bo jest przepiękny. Bardzo dziękuję.
Tylko nie zjedz pana.
Nie zjedz, bo ja jestem takim sztucznym bananem tylko. Mamy to, proszę państwa. W takim razie lecę do celu, czyli na metę.
I ten pan się tak popatrzył na mnie.
No. <laughs> Się obrócił jeszcze, czy ktoś idzie.
On z 2 czy 3 razy się na mnie popatrzył, że ja tak jakby, wiecie, to jest mega niekomfortowe, że ktoś jedzie dosłownie koło ciebie. Ale dobra, zadanie wykonane. Teraz ostatnie zadanie mi zostało, słuchajcie, kochani. Muszę namówić kogoś, kto jest na rowerze, że hulajnoga jest lepsza. Najlepiej to by był ktoś, kto właśnie prowadzi ten rower, bo ja nie podejdę do kogoś, kto kurde jedzie, bo się nie da po prostu.
Dobra, kochani, kolejne zadanie zaliczone. Rozdałem w międzyczasie 25 ulotek i 10 autografów. Zostało mi tylko jedna przysługa na hulajnodze i mam skończone zadanie.
Bo mam jeszcze utrudnienie, że jak będzie przejeżdżał obok mnie rower, to muszę go prześcignąć. O, widzę! Proszę panią, ja tylko panią prześcignę na sekundkę. Dziękuję bardzo. Posti, Posti. Postiego też prześcignę. Siemano!
Siemano! A co ty taki szybki?
Jest to MOTUS 10 Urban, polecam!
Jedziesz na metę?
No!
Ja też! I mamy tutaj operatora, który też mnie tutaj złapał, ale on nie zdaje sobie sprawy, że wybrałem pasję. Miałem zajawkę. Teraz gonimy świeżego, ale z jakiegoś powodu ma trochę szybszą hulajnogę. To ja źle pojechałem, bo ja wróciłem do tych posągów.
Ty, zgubiłem się. <gasps> Źle pojechałem! Posti będzie pierwszy! O nie! Dobra, jeszcze go wyprzedzę.
Złapałam tutaj kolejnego widza i słuchaj, chodź tu.
Siemano.
Jakąś masz konkretną kategorię, którą sobie życzysz?
Coś ścisłego może? To matmę możesz dać, no.
Matma? Mega łatwe jak coś. Pierwiastek z 49.
7.
Co to jest promień w kole?
Odległość środka okręgu od jego krawędzi.
Bardzo ładnie. Czy wiesz, jakie państwo ma największą powierzchnię?
Rosja.
Bardzo ładnie, dziękuję.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję. Zdasz maturę, na pewno. Elegancko. Jedziemy na metę.
Pół jednego nie zrobiłem, ale jedźmy już.
Ty, ja przyjechałem fest za daleko dojechałem. Ja! Ale błąd. Dobra, ale jest jeszcze szansa. Jest.
Trzeba się zatrzymać, bo jest lipa. Ja nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Oj, ja do przodu muszę jechać fest. Kurde, no nie wygląda tak, jakbym jechał w dobrym kierunku. Musimy zwracać uwagę, czy nie ma tu gdzieś jakiegoś banana, który mnie wyprzedza po prostu.
Nie poddaję się. W końcu mam MOTUS Urban.
Widzowie, chyba dojeżdżam. Widzę duże muzeum. To jest chyba tam, gdzie zaczynaliśmy. Dobra, dzida, dzida, dzida.
Ostatnia prosta. Czy będę pierwszy niż Posti? Szybko jedź!
Widzę, że masz rower, a na przykład powiem ci, że hulajnoga na przykład jest według mnie fajniejsza niż rower. Zgadzasz się, że jest lepsza niż rower? To możemy sobie podać rękę, że jest lepsza hulajnoga niż rower, tak?
Tak.
No, bardzo dobrze, bardzo dziękuję.
Let's go! Pierwsze miejsce, moi drodzy! Ej, szczerze nie spodziewałam się. Nie spodziewałam się, że jakby będę pierwsza. Ale! Uuu, dziękuję!
Kto wygrał?
No jak to kto wygrał? Widzisz, to jest w moich rękach, nie w twoich.
I byłem pewny, że jestem pierwszy.
<laughs>
Patrzcie! Ja gratulacje za wygraną.
Dziękuję bardzo.
A jeżeli wy też chcecie poczuć wiatr we włosach i śmigać po mieście tak jak my,
To oba modele Pro 10 Urban i Pro 10 Daytona znajdziecie na stronie internetowej motus.pl.
I ogarniamy dla was zniżkę, którą znajdziecie w opisie. W sumie dla całej ekipy dosłownie i w przenośni.
Więc wchodźcie do opisu i klikajcie w link. Do zobaczenia!
Pa!
Pa!